Cześć, dzień dobry. Jesteśmy w szkółce Szmit, Bronisław Szmit. Dlaczego tak ważne jest miejsce w ogrodzie? Rozpoznanie tego, co, co tak naprawdę w tym, w tym ogrodzie mamy.
Wiele osób, kupując działkę czy planując stworzenie ogrodu, ma jakieś wyobrażenia.
Mhm.
Chce mieć taką roślinę, inną, chce mieć jak u sąsiada, chce mieć jak u rodziny, ma jakieś tam swoje wyobrażenie i próbuje je często, można powiedzieć, na siłę realizować, czyli nie patrząc na to, jakiego typu mamy ziemię, jakiego typu mamy położenie tej działki, czy to jest jakaś niecka, gdzie się gromadzi woda, czy to jest z kolei piaszczysta górka albo środek lasu sosnowego, gdzie po prostu tej wody prawie nie ma, a gleba jest piaszczysta.
Mhm.
Więc według mnie kluczowe to jest poznanie terenu, poznanie tego, czy co mamy, gdzie gromadzi się woda, jakiego typu mamy podłoże, czy na przykład poprzedni właściciel nie nawiózł nam gruzu, czy e, ziemia jest bardziej torfowa, czy bardziej piaskowa, czy ciężka gliniasta.
Co tak naprawdę mamy? Mhm.
No, e, to jest kluczowa sprawa, żeby zacząć e, planować ogród. Oczywiście można powiedzieć, że wszystko się da zrobić, że e, każde bagno można osuszyć, a każdą, e, każdą piaszczystą wydmę można wyłożyć folią i zrobić tam oczko wodne. Ale pytanie tylko, jakie są, będą tego koszty? Mówię o kosztach finansowych, mówię o czasie, jaki zajmie prze-, takie radykalne przerobienie tego miejsca, no i później utrzymanie tego.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dlatego według mnie, z moich doświadczeń wynika, że mając do dyspozycji tak szeroki asortyment, jaki jest dostępny w polskich szkółkach, to są, to jest wiele, to jest kilka, kilkanaście tysięcy gatunków i odmian roślin ogrodowych. Tak naprawdę nie musimy się kopać z koniem i możemy z tej szerokiej puli wybrać to, co będzie nam, u nas się dobrze czuło, co będzie nam, nam sprawiać przyjemność, co będzie w miarę łatwo rosło i w co nie będziemy musieli potem wkładać tyle pieniędzy, czasu i pracy.
I pracy. Mhm.
Dzięki temu też nie będziemy za bardzo sfrustrowani, zdenerwowani, że nam nie wychodzi, że prawda, chcemy lawendę, a posadziliśmy ją na podmokłym terenie, ona po prostu musi tam wygnić.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tak samo jak rośliny bagienne nie będą rosły w suchym stanowisku śródleśnym.
Mhm. Czyli od czego powinniśmy zacząć to rozpoznawanie tego miejsca, na co warto popatrzeć, żeby Trochę lepiej dopasować się z, z naszą wizją ogrodu?
O, Oczywiście są różne metody. Można wziąć jakichś specjalistów, ekspertów, można się skonsultować z architektem krajobrazu, który ma też najczęściej duże doświadczenie w tym.
Mhm. Mhm.
Natomiast takim pierwszym sposobem, najprostszym, najtańszym, to jest na pewno obserwacja tego, co się dzieje wokół naszej działki, wokół naszego potencjalnego ogrodu.
Mhm.
Jakie drzewa rosną za płotem, co dobrze rośnie u sąsiadów, jakie rośliny, czy, czy to są raczej miejsca właśnie, gdzie jest piasek i brak wody, czy właśnie podmokłe jakieś miejsca gliniaste, gdzie, gdzie często na przykład na wiosnę stoi woda, no to już nam da jakiś tam obraz tego,
Mhm. Mhm. Mhm.
tego, czym dysponujemy. No a później już, jeżeli chodzi o dobór roślin, no możemy albo też korzystać z pomocy profesjonalisty, czyli architekta krajobrazu, ale możemy również na własną rękę taką wiedzę zdobyć. Strony internetowe e katalog roślin kropka p l, katalog roślin wydawany przez Związek Szkółkarzy Polskich.
Mhm. Mhm.
To są wszystko takie miejsca, gdzie możemy no, merytoryczne wiadomości na temat doboru tych już roślin, konkretów zdobyć.
Mhm. Mhm.